Wracam, wracam. Oni dojeżdżają go chyba.
Ale mi dojazd robią, ty!
Ty kurwa! Jeden leży.
No i...
Nikogo nie ma.
Ej, leży!
Ja
Ale was chłop porobił!
Co wy kurwa zrobiliście?
Ej, dobra, nie, Weiser, musimy to wygrać teraz.
No bo...
Tak, my wygrywamy to, no.
Instrybutor.
Jadę za tobą.
Nie.
No wbiegłeś...
Czemu wreszcie nie jechali do strefy?
No bo Tom wyskoczył, a ja...
No przypadkiem.
No to jego problem, no.
No niby tak, ale nie chcieliśmy wrócić, a później Pewor skoczył na maskę, jak strzelałem do gościa, który siedział w aucie.
Tyle.
Kład, kład!
Auto idzie.
Nie no, zaczyna się.
Co tu się dzieje? Kurwa!
Uciekamy, uciekamy!
Co jest?
Ja pierdzielę.
Pomocy! Spierdalam stąd!
Uciekamy, uciekamy!
Uciekaj, szybko chodź.
Ty, co jest?
Ale kask zestrzeliłem komuś.
Ej, muszę się uleczyć. Kto jedzie ze mną?
Pika.
Leszek, Leszek! <laughs> Uciekaj, ja muszę się uleczyć! Leszek! Spieprzaj do domku!
Jak nie zabijasz.
Jedziemy do...
<laughs> Do domku, uciekaj!
Izak, kocham cię, zabił Izaka.
Dobra.
<laughs>
Dobra. Jeszcze heada zdjął.
Jesteś... Nie powiem kim, kurwa.
Gdzie tu?
Tomek, chowaj się!
Tomek, wracaj się.
Chowaj się! Auto jest obok ciebie!
Ty, ale typem ty.
Ale...
<laughs> Czarny stalker.
Ten
Instrybutor. Nie strzelaj w instrybutor.
tylko nie instrybutor, Tom.
Ten, w grze cię zniszczę.
Aj, zabiłeś mnie to!
Po prostu jesteś kłamcą. Powiedziałam ci coś na ten temat.
Ale to ostatni, ja już nie będę streamował.
Ale wiesz co, mnie to po prostu nie interesuje.
<laughs> Kłamał.
Ultimatum. Albo ja, albo gry.
No to chyba gierki.
I jeszcze mi kłamiesz.
<laughs> Chyba...
Tak wychodzi, że gierki raczej.
<laughs>
Wiesz co, niech ci już lepiej nic nie wychodzi. Żegnam.
Co? Tak mu pocisła? <laughs> To siada. To pięknie chodzi. Cudownie. Essa. Essa. Co? Co? Jakim prawem? Za szybko samochód zjechał z góry? I się zesrał? Nie.
No nie.
Ole jebło.
Izak Team Kusi mnie zabił, no.
Bijmy, bijmy w plecy teraz.
Paliwa nie było w
Kurwa!
Go, go, go.
tym już.
Plecy.
No połowy HP mi auto zabrało.
<laughs> To chyba było szczęście jednak.
Uważaj, uważaj!
<laughs>
<laughs>
Było blisko.
Ale jajca.
O, walczy z tym pick-upem.
O, leci, leci. Będzie mój chyba.
Za tobą kolejne auto.
Plecy trzyma. Auto. No.
Kolejne auto za tobą.
<laughs> Nie może się przebić w ogóle przez ten gąb.
O nie.
Ty dostał klatę.
No dostał klatę, no.
Ale to mało daje, nie?
No nie, no to dużo mu zabrał.
KKK.
Ale tego Kundel to ja naprawdę podziwiam, bo on z nami już gra od 4 godzin, puszcza tylko muzykę i nic więcej nie robi, nie?
No.
Jeździ, jeździ se.
To zupełnie jak Weiser, tylko że Weiser nie puszcza muzyki.
<laughs> What a shot! What a shot!
Sadziłeś, wiesz?
Oj, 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 oj.
Tarkę rzucicie, no?
Ja też mam. A nie, ja mam małego.